To będzie przegląd ostatnich kilku lat. Zapowiedzi, obietnic, a czasem nawet skruchy polskich biskupów. Komunikat zawsze ten sam. Rozliczymy się z pedofilią w kościele w Polsce. Efekt zwykle ten sam. Brak rozliczeń i oczyszczenia. Za chwilę, krok po kroku, rok po roku, wyświetlimy wydarzenia, po których biskupi przepraszali i obiecywali, ale do dziś niewiele albo nic z tego nie wynika. Był rok dwa tysiące dziewiętnasty, gdy bracia Sekielscy opublikowali film Tylko nie mów nikomu.
Film Tomasza Sekielskiego. To sprawiło, że ten temat naprawdę poważnie wszedł do, do takiego głównego obiegu rozmów i że w zasadzie od tych filmów Kościół w Polsce nie mógł już udawać, że tego problemu nie ma, że to się nie wydarzyło, że przemilczymy to.
Mówi Monika Białkowska,
Ja się będę upominała w tym Kościele nieustannie o prawdę.
pisarka i publicystka katolickich mediów.
Dla mnie było oczywiste, że w momencie, kiedy okazuje się, że jesteśmy chorzy, że w momencie, kiedy okazuje się, że jest jakiś poważny problem, to trzeba go zacząć leczyć.
Dziennikarka miała nadzieję, że po publikacji filmu rozpocznie się proces leczenia i naprawy, bo wyznania ofiar księży pedofilów to zapis ich cierpienia i wstrząsająca opowieść o chorobie Kościoła w Polsce.
Chwycił moją rękę, kazał na siłę przycisnął do siebie i zaczął mi pokazywać, jak mam robić.
Dotykał moich piersi. Masturbował się moimi rękami. Grzeczna byłam, tak?
Pani Anna, bohaterka pierwszego filmu Sekielskich,
Chciałam księdzu spojrzeć w oczy.
wykorzystywana przez księdza w wieku siedmiu ośmiu lat. Pojechała do jednego z domów księży emerytów, by sprawcy w koloratce przypomnieć o swojej krzywdzie.
Wie ksiądz, że ja do tej pory mam koszmary. Wie ksiądz, że ja nie śpię w nocy. Masturbował się ksiądz moimi rękami, proszę księdza.
Jakaś namiętność.
Ja liczyłem się w ogóle z tym, że nie będzie żadnej reakcji, że będzie próba przemilczenia, przemilczenia tego filmu.
Mówi autor Tylko nie mów nikomu, bo jak wiadomo, żaden z hierarchów nie zgodził się na wypowiedź do filmu.
Kościół nie lubi tych, którzy domagają się wyjaśnień, oczekują prawdy od niego. To Kościół może, wiesz, stawiać żądania w Polsce, a nie na odwrót.
Tomasz Sekielski.
Ale natychmiast po premierze głos zabrał prymas Wojciech Polak.
Przepraszam za każdą ranę zadaną przez ludzi Kościoła. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby pomóc osobom skrzywdzonym.
Prymas Polak, który zachował się moim zdaniem bardzo dobrze po publikacji naszych filmów, wydał oświadczenie poruszające moim zdaniem.
I był taką osobą wyjątkową w polskim episkopacie.
Trzeba wyjaśnić wszystkie sprawy. Nikt w Kościele nie może uchylać się od odpowiedzialności. Mamy chronić dzieci i młodzież. Dla Kościoła nie ma innej drogi.
Jeszcze w maju, w miesiącu publikacji filmu, przeprosić skrzywdzonych przez księży pedofilów postanowił też cały episkopat. Biskupi napisali wspólny list i przesłali go do parafii w całym kraju.
Nie ma słów, aby wyrazić nasz wstyd z powodu skandali seksualnych z udziałem duchownych.
I tu od razu sekwencja wypowiedzi wpływowych duchownych, które szczerość przeprosin biskupów mogą podawać w wątpliwość.
Proszę panią, wczoraj miałem inne zajęcia, nie oglądam byle czego.
On nie obraża mnie, bo to nie ja byłem bohaterem tego filmu. Bohaterem tych filmów są ofiary. Ludzie, którzy do tej pory nie mieli miejsca, nie mieli przestrzeni, aby głośno powiedzieć o swojej krzywdzie.
Idziemy się modlić teraz. Proszę nie zakłócać porządku.
Kiedy się skończy ukrywanie przypadków pedofilii w Kościele?
Proszę panią, proszę mnie tutaj nie atakować i nie prowokować, bo ja taki naiwny nie jestem.
I on tak naprawdę, mówiąc, że nie ogląda byle czego, krzywdzi te ofiary. Krzywdzi osoby, które chcą uznania swojej krzywdy.
Kłamliwe uogólnianie jest dziełem złego ducha, a przez to wielką krzywdą wyrządzaną ogromnej większości wspaniałych i gorliwych kapłanów.
Jak chcieli zniszczyć wiarę, chociażby w dwudziestym wieku, to uderzali w kapłanów. I tak robił i Hitler, i tak robił Lenin i Stalin. A teraz idzie na nas marksizm.
Nie minął miesiąc od premiery filmu, a do Polski przyleciał ten współpracownik ówczesnego papieża Franciszka.
Widziałem dokument braci Sekielskich, tylko nie mów nikomu. Zrobił na mnie ogromne wrażenie.
To arcybiskup Charles Scicluna, który doprowadził do tego, że w Chile po ujawnieniu szeregu skandali pedofilskich cały episkopat podał się do dymisji.
Jest wysyłany wtedy, gdy sytuacja jest bardzo trudna.
W Polsce Scicluna powiedział tyle, że miejscowy episkopat ma bardzo dobre dokumenty związane z ochroną dzieci i młodzieży i wrócił do Watykanu.